Witam serdecznie, z tej strony Cycu. Oto, moi drodzy, dwudziesty siódmy odcinek z gry Alien Izolacja. Znalazłem ten guzik, który przed chwilą właśnie uaktywniłem. Było na tym właśnie takim, że tak powiem, filarze. Ale widzę, że tutaj coś nie gra. Tak, jeden z androidów się mm, ożywił. Zaraz się go pozbędziemy. Wrzucimy E M P sobie. Okej. No i teraz z klucza standardowo. Myślę, że kilka serii jak najbardziej wystarczy. Okej. Zobaczmy, co będzie dalej. Podejrzewam, że... O właśnie, mamy następnego androida, który i następnych, którzy się uaktywnili. <clears throat> Więc rzucamy E M P. I teraz bomba rurowa, myślę, że załagodzi wszystko. Tak, jedną bombą trzech. I został jeszcze jeden. Dlatego sobie szybko rozwalę z klucza. Szkoda tej bomby już marnować. Okej. To chyba wszyscy. Oczywiście najgorsze jest to, że nic oni nie zostawili.
Maybe one of these things had a key card.
Jedynie ktoś może mieć kartę. Dobra, ten ma kartę jakąś. W porządku. Niestety jestem troszkę mm, przeziębiony. Także z góry przepraszam. Jakiś choróbsko. Dobra. Co my tutaj mamy ciekawego? Wow, piękne widoki. Musimy się przedostać tam. Yy, tutaj przypuszczalnie muszę iść. Otóż to. Ale jeszcze tu jest jakieś pomieszczenie, które myślę, że warto byłoby sobie sprawdzić. Jest jakiś element, jest też yy, skrzyneczka. Co to może? Gazowy zawór przesyłowy. Działa. Mhm. Okej. Aha, dobra, rozumiem. Znaczy to chyba było po to, żeby mm, y, tych Android... Co tu mamy? Jakby to schemat. Naboje do strzelby.
Super. Tamto było po to, żeby androidów po prostu nakierować na ten ogień. Niestety nie możemy zbytnio nic zbudować. Tu jedynie możemy troszkę części zużyć. Okej. Swoją drogą do strzelby mamy dość dużo naboi. Co tu mamy? Tu to jest chyba jakiś magazyn ogólnie. Tak, bo tutaj dość sporo y, części leży. Myślę, że się przejdę tutaj i pozbieram wszystko, co mogę. Y, właśnie widzicie, mołotowa. Tu znowu części. Niestety E M P mam fulla, apteczka. No, zażyjemy sobie jedną. Okej. Kolejne części. Bomba mołotowa możemy sobie zbudować do końca. Bardzo dobrze. I czy możemy coś jeszcze zrobić? E M P. No nie do końca. Tu mamy kolejny identyfikator. Sprawdźmy sobie komputer. Co tu mamy? Aha, czyli to jest po prostu był jakiś magazyn, miejsce, w którym ktoś sobie po prostu nazbierał części. Zapiszę. No, widocznie komuś się nie przydały te zapasy. Na szczęście my z chęcią wszystko zabierzemy. Co oczywiście mogę zabrać tylko i wyłącznie. Bo też mamy jakiś limit. Dobra, zobaczymy. Ok, idziemy dalej. A raczej z powrotem. I podjedziemy sobie do tych drzwi, gdzie mam kartę, którą przed chwilą zdobyłem. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Właściwie ten Alien to tak jak taki mały sandbox, ponieważ często wracamy się w te same miejsca, w których już byliśmy. Jeszcze musimy iść tutaj.
Weyland Yutani synthetic registered. Attempted unauthorized access.
Kolejny android, który powiedzmy, że jest raczej uszkodzony.
Okej. Idź za Samuelsem. Wow. Tu mamy kawałeczek drogi. Zdaje się, że chyba trzeba iść do windy. Ja najpierw sobie zapiszę. Zdecydowanie sobie zapiszemy. Okej. Co jeszcze mamy tutaj? Windy, które właściwie nie działają. Otóż to. Więc musimy iść chyba tylko do tej jednej windy. Patrzcie, znowu kolejny bug w grze. Latający przedmiot. Dobra, pójdźmy tutaj. Przypuszczalnie będę robił cięcie, ponieważ dość długi loading może być. Chyba że nie będzie loadingu, zobaczymy. No, zdaje się, że chyba nie będzie loadingu. No. Raczej obeszło się bez loadingów. No i zdaje się, że jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być. Więc na spokojnie podróżujemy do przodu. Mamy dość sporo amunicji. Zarówno jak i w rewolwerze, tak i w strzelbie.
Malfunctioning.
I w miotaczu ognia również.
Nothing. Just more shit on this station fucking up. The usual.
Dobra. Pójdźmy tędy. Na hardcora. Tu jest jakaś para, która zabiera mi życie. Tak podejrzewałem. Dobra. Idźmy sobie dalej z tym koksem. Na razie całkiem na spokojnie. Tu jest jakieś urządzenie, które musimy użyć. Raczej zaskoczyć, przepraszam. Idziemy na drugą stronę. Ok, w porządku. I teraz jedyne miejsce to przedostać się tam.
No. No, troszkę życia mi zabrało. I teraz musimy zaskoczyć. Wow. Udało się. Na szczęście Amanda nie połamała sobie kręgosłupa. Ani nóg, ani rąk. Bardzo dobrze. No i teraz pytanie, gdzie idziemy dalej? Do tego nie możemy użyć. Awari-, awaria zasilania. No to idźmy tędy. Ogólnie idziemy za Samuelsem. A Samuels, jak dobrze pamiętacie, podążał do rdzenia Apollo, żeby bodajże nawiązać z Apollo jakiś kontakt.
Spedding in Android processing. We've got a situation. There's white on red casualties on station. I've just had an android report to the A P T C with head trauma. But he's covered in blood. Human blood. I've alerted the marshals, the secretary someplace safe, and right now, I'm headed for the transit.
Oczywiście z tymi androidami cały czas był problem.
I'm gonna get a working Joe to consult Apollo.
Piszę sobie.
Maybe it knows who the hell is to blame for this.
Tutaj możemy wejść, używając dźwigni. I tak też chyba zrobimy, chociaż pójdziemy jeszcze tutaj. <clears throat> Ale nie wiem, czy coś znajdziemy ciekawego. Tu jest szyb wentylacyjny. Ale nie wiadomo, gdzie ten szyb prowadzi w sumie tak naprawdę. Więc po prostu raczej pójdziemy chyba tutaj. Przyjmiemy karty. E, przepraszam, dźwigni. Zobaczcie, dźwigni. Okej. Okay. Cóż my tutaj mamy? Androidy. No, e, jestem przewidywalny bardzo, więc... E, o, tak jak mówiłem.
If you find this facility in a state that isn't to your liking, please let us know.
No. Już jeden wstał. Nie wiem. Pff, broni palnej. To będzie słabo, słabo. Oj. Troszkę mi się też guziczki pomyliły. Ale dobra, w porządku. Wstał drugi. A i czemu się te guziki mylą? Dobra, o kurwa, wstało trzech w sumie. Dwóch. <clears throat> Eee, a pobawmy się może mm, Mołotowa. Żeby mnie nie zabiło. Pięknie, podpaliłem ich. I teraz, y, no nie wiem, pałeczka albo pistolet. Y, zauważyłem spadki F P S-ów w tym momencie. Dobra, M P i z pałki, bo raczej z klucza.
Okej. Udało się. Oczywiście nic nie mają przy sobie. Szkoda. Liczyłem na jakieś ciekawe fanty. <clears throat> No niestety nie udało się. Kurczę, to przeładowanie też jest takie chujowe. Dobra, teraz pełny magazynek. Myślę, że możemy skorzystać z... Wow, tu kurwa następny, czwarty.
There's still something amiss here.
No to ilu tu było?
You really shouldn't be.
Ja pierdolę, no ludzie. Ogarniecie to?
This is
Aj, no kurwa. Pierdalaj. No Jezusie, no. Kurwa. Ej, te androidy to też naprawdę masakra. No patrzcie. Nie da się pierdolnąć, no. Pierdalaj. Może teraz, w końcu. Ja pierdzielę. W sumie to... A, pobawiłem się z nim, mogłem tak naprawdę użyć strzelby, bo od razu z rewolwera napierdalać. No ale dobra, w porządku. Tu jest znowu ten czytnik. Kamera tak zwana, która jeżeli nas złapie, to będzie alarm. Więc warto obejść ją gdzieś tutaj bokiem. Jeszcze zobaczę mapę. Może się dają wyłączyć, a chyba się da. Mamy tutaj skrzyneczkę, więc jak najbardziej. Obraz kamery. Ok. I kamera wyłączona. Ale zobaczmy, co mamy tutaj. Nic ciekawego. Tu jest szyb. Ale pójdziemy chyba dalej. Przed tym szybem nie będę przechodził. Co jest? Części kolejne. Zobaczmy dalej. Czy tu również są androidy? Tak. I również na pewno wstaną. Kolejna skrzyneczka. Chyba że wybiłem wszystkie androidy, no to wtedy już jest ok. Okej. Wyłączona kamera. Dobrze. Teraz powolutku do przodu. Chyba jednak wszystkie androidy wybite. Chociaż tu ich jest więcej. No więc e, przypuszczam, że tutaj któryś wstanie. To jest e, pewne.
We don't forget the little details when seeing the big picture.
Uuu. Wstał jeden. A, suwamy się.
Require my attention.
Suwamy się tutaj. Chociaż amunicji ma sporo, żeby się pobawić z nim. No ale jednak, niech będzie. Tu chyba nie przyjdzie nawet. Jest to siatka. Nie wiem, czy ona łapie również w kanalizacji. Chyba tak. Chyba tak. Nie wiem. Myślę, że chyba jednak wyjdziemy z tych kanałów. I po prostu jakoś się z tym androidem tutaj rozprawię. Gdzie on po las? Tu jest. Mam pałkę. Wow! Nie trafiłem. Kiepściutko.
You're becoming hysterical.
Dobra, teraz popraweczka. Z pałeczki. I teraz zajebiście z klucza. Wow, dużo mleka wypłynęło. Oczywiście nic ten android nie miał. Troszkę smutne. Czy jest tutaj w ogóle skrzynka? Żeby kamerę wyłączyć? Chyba nie ma. Dobra, palicho z nią. Po prostu ją obejdziemy. Jest skrzyneczka tutaj. Dobra, to wyłączymy tą kamerę, żeby nas nie wkurwiała. Okej. Spoko. No i idziemy dalej. Musimy obejść teraz drzwi. O, nie ma takiej dużej tragedii znowu. Okej. Cóż my tu mamy? Jest Samuel. Ojejku, widzę. Widzę Samuelsa właśnie jak chodzi przed nami.
Ripley, good to see you alive. Apollo's security perimeter has been built so that only Seegson synthetics can interact with it.
No właśnie. A ty jest Samuel, jesteś syntetykiem, tylko chyba Weyland-Yutani.
Listen to me. I'm going to have to do something rather drastic if I hope to connect with Apollo.
Dlatego wyglądasz jak człowiek praktycznie. Oczywiście drzwi rozjebane. Dobrze. <coughs> Przepraszam, moi drodzy. E, idźmy dalej. Sorka za kaszlnięcie, ale jestem chory. Dlatego tak brzydko sobie zakasznąłem.
Samuel cały czas tutaj chodzi. No to jest ewidentnie Android. To innej opcji nie ma. Widzieliście zresztą chyba w poprzednim odcinku, bądź w dwa poprzednich odcinkach, jak Samuels y, rozprawił się z jednym z androidów. To żaden człowiek nie jest w stanie gołą pięścią rozdupcyć łba androidowi.
I'm going to use the reformat chamber. It's the only option. I've had to divert power from the area to allow me to try.
Oczywiście Samuels cały czas coś kombinuje. Jak wiemy, Samuels chce się połączyć właśnie z Apollo. Tu mamy zapis, więc sobie strzelimy zapisa. Okej. No i weszliśmy tutaj, gdzie jest Samuels. Pytanie, czy Samuels zrobi nam krzywdy.
Samuels, that's too dangerous.
No niestety Samuels wyruchał nas.
Yes, far too dangerous. Wish me luck.
Samuels, don't!
Hmm. Co ten debil w ogóle kombinuje? Tu są jakieś... Ja od razu popatrzę sobie w ogóle na... Mapa tak wygląda. Na, tu są jakieś kable, kolory. Czerwony, niebieski i jakiś tam jeszcze.
Warning. Apollo connection initiating. Apollo, infection has been purged. The creature is no longer on board. The station is safe. Request that all hazard containment operations are suspended. Alert. Unauthorized connection. Ripley, Apollo's rejecting me. We might be in trouble. Three.
Samuels?
Chwilę.
Until power. Apollo is trying to stop me from interfacing. Oh no! Amanda! You need to manually disconnect the systems, please!
Widzicie, Samuel coś narobił.
Jesus, Samuels, I'll try!
Wait! You need to do it in the correct order, or the cascade will be fatal for me. I'm accessing Seegson schematics.
Najpierw usunąć czerwony kabel.
Remove the red cable first.
Czerwony kabel. Ok.
Okay, red first.
Czyli tutaj.
Human staff, vacate. This is not a drill.
No problemo.
twenty-five system capacity.
Mamy czerwony kabel.
System capacity.
Red done.
Power.
A jak idzie tu niebieski gdzieś tam i zielony.
Next, look for a blue cable. Can you see it?
Tu niebieski. Mamy niebieski.
Got it. Blue disconnected.
I teraz
What next?
I'm having trouble accessing the schematics.
Apollo is making things difficult.
Zielony przypuszczalnie.
I need the next one, Samuels!
O.
What?
What's happening out there, Ripley?
Wow, wow, wow.
The emergency lights have come on! I can't make out the colors of the cables! You're gonna have to guide me to them!
Dobra, ale tu był zielony.
The next one is plugged into a wall socket. There was an upturned gurney nearby.
No, no to jest to, okej. Nic trudnego. I teraz?
Just two more, Ripley. Look for an open floor panel. There should be a deactivated android next to it.
Yy, okej, czyli to będzie to. Tu leży Android. Dalej.
Got it, Samuels!
Just, just the last one now, Ripley.
Jeszcze jeden. No to... Mm, no to zostaje ten. Raczej chyba. Tamte wszystkie już były. Okej. Oczywiście nasz Samuel chyba jest już nietomny. Tak. Samuel is dead.
Samuels, you're dying.
You talk like I've had an actual life. I thank you for that.
Czyli on rzeczywiście był androidem.
Samuels,
The uh, Apollo transit is open. Once you get into the core, it will talk to you.
Ale śmierć Samuelsa nie poszła na marne, ponieważ otworzył nam on dojście do
you did that for me.
I wanted Amanda Ripley to have closure.
rdzenia Apollo. Dzięki temu możemy iść właśnie do Apollo i dowiedzieć się, dlaczego uruchomił on androidy, bo atakował ludzi i o co dalej chodzi z tą strefą skażenia, skoro
Ricardo, if you're there, pick up.
aliena na statku już nie ma.
Samuels is gone. He opened Apollo Transit for me.
No właśnie, dokładnie.
I'm gonna go straight there. I'll get Apollo to lift the lockdown.
Tak jak mówiłem przed chwilą. Moi drodzy, właściwie myślę, że to będzie już koniec na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tak więc bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka z gry Alien Izolacja. Był to odcinek numer dwadzieścia siedem. Już powolutku chyba zbliżamy się mniej więcej do końca gry, chociaż nie jestem tak do końca jeszcze przekonany.
Jeżeli wam się podobało, no to standardowo, moi drodzy, e, subskrypc-, e, subskrypcję, dawa-, dawajcie subskrypcję i lajkujcie. Także jo, trzymajcie się. Hejosik.